Smok, powiadacie, że straszny, że wam dziewicę pożera? I, I właśnie dlatego zabić go chcecie? No, proszę bardzo, tylko muszę was ostrzec, że smok martwy wcale nie jest przyjemny. Wiem, o czym mówię. Właśnie wracam ze stron, gdzie mieliśmy smoka, a właściwie gdzie no raczej nadal go posiadamy. O, żył długie lata i choć wielu próbowało go zabić, zdechł ze starości. No, trochę pomogliśmy mu widłami, ale dopiero jak zęby stracił i stał się mniej niebezpieczny. O, pod koniec życia to ledwo międlił tę dziewice bezzębną paszczęką. Ostatnie to nawet przeżyły, choć wyszły z tej jaskini wymiędlone, aż zdechły. No, radość była ogromna. Zebraliśmy się na placu, by tańcem i muzyką uczcić wyzwolenie od smoka. Trzy dni trwała radość i zabawa. Aż wieczorem, pod koniec trzeciego dnia, coś jakby, no coś, no, no nie ma co ukrywać, coś zaczęło śmierdzieć. No to nie nasza wina, żeśmy smoka nie pogrzebali. Był tak duży, że tak dużego dołu, który pomieściłby tak wielkie ścierwo, wykopać niepodobna. No a gdyby nawet, to jak taki ciężar ruszyć z miejsca? A więc gnił na świeżym powietrzu. Smród wzmagał się z każdym dniem i nie dawał o sobie zapomnieć, bo no oddychać przecież trzeba. A co gorsza, <laughs> wszystko zaczęło przesiąkać tym smrodem. Od powietrza zajęła się ziemia i żywność, a nawet nasza odzież. A tylko ogień pozostał czysty, choć dym nie.
Sprowadziliśmy cysternę perfum zagranicznych. Ha, ale smród z perfumami jest jeszcze gorszy od czystego, że tak powiem, smrodu. Niektórzy to y, nawet żałowali czasów, kiedy smok był żywy. No, wtedy też miał zapach nieszczególny, ale tylko w swojej jaskini i w najbliższym jej otoczeniu. A teraz zaś cuchnął na całą okolicę. A najgorsze, ha, że dziewic rozmnożyło się co niemiara. No nietrzebione siedziały pod każdym krzakiem i gdzie spluniesz, to dziewica. Ale żebyż to siedziały spokojnie. O nie, latały z tymi liliami i, i każda ci swoją lilię pod nos podtyka i, i żąda, żebyś ją za dziewictwo chwaliła. <laughs> Tylko, że te lilie, no coś nie bardzo, no, no zapach znaczy się. Co? Już odchodzicie? Nie chcecie posłuchać dalszego ciągu? No, nie dziwię się wam, no trochę podjeżdżam, ale dawno zmieniłam ubranie, a i, i myję się codziennie. Widocznie do skóry przyległo. A, może to i lepiej, że nie chcecie posłuchać, co było dalej. Bo ja nie jem.
Ostatnim tematem będzie temat, o którym chyba powstało najwięcej wierszy, czyli temat miłości. Za chwilę usłyszymy wiersz Kura, balladę o czerwonej wstążce oraz piosenkę Brunetki blondynki.
Źle mam ułożone w głowie. Jak coś powiem, to już powiem. Nie potrafię tak jak twoja matka ciasta piec. Źle prasuję ci koszulę, źle, że dolar idzie w górę. I przeze mnie Lechia znowu przechlapała, przechlapała mecz. Lecz ko, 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 kocham cię jak ślepa kura, cała w piórach, cała w piórach. Co dzień znoszę jajek kosze oraz uwag sto. Ko, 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 komenteruj więc i besztaj, boś ty orzeł, a ja reszka. Kura, kura szarobura, biedka, ko, ko, ko.
Bo ty jesteś V I P, a ja cip, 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 kura, kura szarobura. Ko, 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 cip, cip, cip. Krzywo patrzę, krzywo siedzę, mało czytam, dużo bredzę. Nie to, co powinno, w nocy mi się śni. Nie mam krztyny intuicji. Nie poparłam koalicji i przeze mnie się nad Polską uaktywnia niż. Kombinować nie potrafię. Jak coś zagram, to nie trafię. Koko, kokosowych interesów nie czuje mój nos. Na proszonych ko, ko, kolacjach wpadam w koko konsternację. Ko, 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 konwersować nie umiem. Za grosz. Lecz wciąż ko, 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 kocham cię jak ślepa kura, cała w piórach, cała w piórach. Co dzień znoszę jajek kosze oraz uwag sto. Nie podskoczę? Nie podfrunę? Co najwyżej na ratunek, na ratunek. Szybko, ko, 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 komenderuj więc i besztaj, boś ty orzeł. A ja reszka, kura, kura samo szarobura, biedka, ko, ko, ko. Bo ty jesteś V I P, a ja cip, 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 kura, kura szarobura, ko, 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 cip, cip, cip. Śpiewajcie ze mną gdaczącym chórem wszystkie skubane przez życie kury. Dzięki nam przetrwa jak chiński mur. Związek Hodowców Domowych Kur.
Na górze, w starym zamczysku, mieszka księżna Ludmiła. I choć skończyła czterdziestkę, dziewicą cnotliwą była. Bogactwa bez liku pono miała, jak głosi legenda. Na szyi zaś, no Bóg wie po co, nosiła wstążkę czerwoną.
W zamczysku księżnej Ludmiły zrobiło się widać nudno, bo kiedyś księżna <clears throat> westchnęła i rzekła smętnie. Ha, trudno, jeśli się zjawi amator, zostanę mu wierną żoną, ale trzeba będzie poradzić z tą moją wstążką czerwoną. Aż zjawił się rycerz, no, niewiadomego imienia, co w sercu księżnej Ludmiły mm, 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 obudził dziwne pragnienia. A gdy za rękę ją ujął, słodycz przeszyła jej łono, lecz wnet wskazała na szyję z tajemną wstążką czerwoną. I jest u nas zwyczaj rodowy, bo czasów prastarych sięga, że każdą kobietę dzieli na dwoje czerwona wstęga. Wybieraj zatem, rycerzu, a nuż ci się wybór poszczęści, o, w dół albo w górę do wstęgi. Jedną z obydwu mych części. A rycerz ów był poetą i rozmarzonym artystą. A najgorsze, to był głupcem i wielkim idealistą. A więc rzekł po krótkim namyśle. O skarbie mój wytęskniony, wybieram tę część, co leży w górze od wstęgi czerwonej. Strasznie się słabo zrobiło na takie słowa Ludmile. Zniknęła w sąsiedniej komnacie, ale wróciła za chwilę i ujrzał rycerz zdumiony, że zacna księżna Ludmiła ze swojej wstążki czerwonej <laughs> podwiązki sobie zrobiła.
Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki całować chcę. Lecz przyznam się, o jednej tylko śmiem, tę kochać chcę. Bo ta jedyna słodkie usta ma dziecina i czary znam i dlatego tylko jej jedynej serce dam.
Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki całować chcę. Lecz przyznam się o jednej tylko śnie. Tej wyśnionej, wymarzonej dam serce me. Ideał każdy zna, toć ideona. I każdy też z miłości gdzieś kiedyś kona. Ale ja, ale ja milion kobiet kocham albo dwa, dziewczyn wszak nie jest brak. A więc lustrem całować chcę, tra la la la. Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki całować chcę. Lecz przyznam się o jednej tylko śnie, tylko kochać chcę. Bo ta jedyna słodkie usta ma dziecina i czary znam i dlatego tylko jej jedynej serce dam. Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki całować chcę. Lecz przyznam się o jednej tylko śnie. Tej jedynej wymarzonej dam serce me.
Proszę Państwa, to już jest koniec. Bardzo dziękujemy, że Państwo tutaj... Bardzo się cieszymy, że Państwo... Mieliśmy tą przyjemność wystąpić dla Państwa. Tak jak powiedziałam, wystąpiły osoby wyróżnione na eliminacjach powiatowych Ogólnopolskiego Konkursu Recytatorskiego oraz uczestnicy warsztatów Galeria Wyobraźni dwa. Niektórzy brali udział i w warsztatach, i w konkursie. Bardzo dziękujemy za przywitanie, za odbiór. Mam nadzieję do zobaczenia, ponieważ y, mamy zamiar w ramach projektu też spotkać się z Państwem w grudniu.